Co my dzisiaj mamy? Światowy Dzień Modów? E, nie, tak naprawdę to nie. Ale i tak postanowiłem poszukać nowych do mojej kolekcji! Totalnie niepodejrzanej kolekcji modów, których z jakiegoś powodu nikt nie chce pobierać. Nie no, oczywiście, że to nie jest podejrzane. Gdzie? Zostawcie lepiej suba, póki jeszcze nie zhakowali mi kanału. Let's go! Jesteście gotowi na przygodę z Lidlem? Bo, bo ja nie, ale dziewięć osób, które pobrało tego moda przede mną było. Czekaj, dziewięć osób to mama, tata, brat, siostra, kilka osób z rodziny i może jedna randomowa osoba. Rozdział pierwszy, początki nubów. Akcja tego rozdziału rozgrywa się w biomie inspirowanym grą Roblox. Że, że co? Ja może nie pytam, ja pobieram. Dzień dobry, ja już nie wiem, czy ja wyląduję w Lidlu, czy w Robloxie, ale życzcie mi powodzenia. Bardzo agresywny mob. Trzy bardzo agresywne moby. Cztery bardzo agresywne moby, gdzie wy? Ty, mam nadzieję, że to nie żadna kasjerka z Lidla, bo ona zazwyczaj była miła. O, o, tu, to tu! Co jest? <laughs> Mamy Lidlowy biom, let's go! I wielkie Lidlowe jajo. Ja nie wiem, czy ja tu powinienem wchodzić. Czemu wszystko, czemu wszystko staje się żółte? Okej, zacznijmy naszą Lidlową przygodę od Lidlowego drzewa. To nie jest Lidlowe drzewo, to jest drzewo z Robloxa. Ponawiam moje pytanie, co wspólnego ma Lidl i Roblox? Ty, to, to jest domek! Dzień dobry, a to, to może to, to jest ten Lidl? Halo, halo, siema, o, skrzynka! Co jest? Od kiedy skrzynki tak wyglądają i gdzie są te agresywne boby? Ty, no super, nie? Ja się ogólnie świetnie bawię. Czy ja mogę coś z tym zrobić? Przepraszam bardzo, na przykład coś takiego przyda. No oczywiście, że nie. Eee, tak, nie, to, to tak, może jakiś... Okej, czego ja oczekuję? Nie, nie było tematu. Kolejny, kolejny Lidl! Ja to to mogę jeść, mogę jeść drewno. Od kiedy? Dla... Nieważne. Czemu ja w ogóle mam jakiekolwiek pytania? Uuu, la la, ty, to wygląda, jakby tutaj spadł jakiś meteor. Pobojowisko po walce z Biedronką, rozumiem, rozumiem. Ty, no ten Lidl to o wiele bardziej wypasiony, no siemanko! Dostałem kolejne itemy i nadal nie mam pojęcia, o co z nimi chodzi, ale buja. Ty, to może ja powinienem wrócić do tego Lidlowego jaja. Do kopalni wolałbym nie wchodzić, chociaż one też są opanowane. Nie, dobra, one są normalne. Roblox na szczęście tam jeszcze nie dotarł. Ale mamy to wielkie jajo. Mogę coś zjeść? Czy to się da jeść? No, oczywiście, że to się da jeść. I właśnie, bo to jest marchewka, to wiele tłumaczy. Powiem jedno, ja w swoim życiu byłem i w Lidlu, i grałem w Robloxa i nadal nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Dobra, mam Robloxowy kilof, będzie łatwiej, a, albo nie. Nie no, w tym jaju coś musi być, nie ma innej opcji, no. Dzień dobry, no siemanko. Ej, ty, co, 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 co to jest? To jest kasjer! Nie, to nie jest kasjer! Kto to jest? Zostaw mnie, zostaw mnie! Czy ty jesteś miły, czy w ogóle ogólnie nie? A okej, nie jesteś miły, rozumiem! O nie, kolejny, tylko tym razem tam jest ich spawner! Co to jest? Gdzie ja... Gdzie ja trafiłem? A więc to był ten agresywny noob, a noob nie mob! Nie mam bladego pojęcia, co tu się dzieje. Ale dowiedziałem się właśnie, że te pięć itemów, które znalazłem, to jest dopiero początek. To powiecie na maskę nooba, o... <laughs> Ten mod jest piękny, nie mam pojęcia, o co chodzi, ale buja. Czemu wszystko jest związane z Robloxem, a nic nie jest związane z Lidlem? Dosłownie, nic. Ale czy to źle? No ja no słuchajcie, no ja się świetnie bawię. Idziemy dalej. Jeśli tamto miało dziewięć pobrań, to to ja się boję, co miało dwanaście. I dlaczego ma kibel na profilowym? Ten mob dodaje mody takie jak latające oko, czarny pies i oilet, czyli toaleta zrobiona z o oleju. Czego innego ja się spodziewałem po modzie, który jako zdjęcie ma czarną toaletę zrobioną z oleju? To, to nie wiem, prawdopodobnie nie toaletę zrobionej z oleju. Co ja robię ze swoim życiem? No dobra. Ehem, dzień dobry. Oczywiście, że jestem gotowy. W ogóle o co mnie podejrzewacie? Że ja nie byłbym gotowy na toaletę zrobioną z oleju. Ja byłem przez całe życie gotowy na toaletę zrobioną z oleju. Na każdy kibel jestem zwarty i gotowy. Ty, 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 ty chwileczkę, to chyba nie jest normalne. Dzień dobry. Ty no, czarny los się ma. Ty, tu w ogóle jakoś ciemno jest. Eee, hej, czy tutaj żyje niebieski T-Rex? No to jest ostatnia rzecz, której się spodziewałem. Co to znaczy niebieski T-Rex? Gdzie ty jesteś, mordo? Co to znaczy, że ja spotkam jakieś dinozaury? Miały być toalety, a nie dinozaury! Halo? A jak się woła T-Rexy? A, e, a! <laughs> Nieważne. Kici, kici, halo, a, halo! Okej, to jest ostatni wygląd, jakiego się spodziewałem po niebieskim T-Rexie. Co on robi? Ty, ej, ej, zniknął! Zniknął, był tu! Zniknął! Ej, tu się teraz pojawił! Hej, mordeczko, jak cię nazwiemy? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ty mi wyglądasz na... <laughs> Powiem ci tak kompletnie szczerze, patrząc ci w oczy, nie? No pa patrz mi w oczy, no co ty? Weź, stań normalnie jak po prostu człowiek z dinozaurem i patrz mi w oczy. Ty mi wyglądasz jak Maciek. To, to Maciek jesteś, no, no przecież patrzcie po oczach, no ty wygląda, jakby był Maćkiem, nie? Au, ała. <laughs> No Maćki już takie są niestety, no tutaj trzeba się pogodzić z tym. A czy ja mógłbym spotkać niebieską toaletę, znaczy czarną toaletę? Serio, niebieski T-Rex to, no dwa jeszcze, no tego brakowało do kolekcji. T-Rexy T-Rexami, ale ja nie pobrałem moda, który ma na awatarze Jurassic World, tylko kurde bele kibel czarny. Więc nie wiem jak, ale macie mi dostarczyć cza... czarny kibel. <gasps> To on, to on, to jest ten czarny, ała, on mnie bije, on mnie zabije, czarny kibel mnie zabije, zabije mnie toaleta zrobiona z oleju. <laughs> Ja dziękuję, to to był naprawdę zaszczyt. Zawsze chciałem być zabity przez... <laughs> Ja już nie odzywam się nawet. Ała. <laughs> Ja chyba już nie chcę dalej. Co, co wypada z kibla? O, o, olej. No tak, czego innego się spodziewałem. Słuchajcie, no lubicie banany? Jeśli tak, to gratulacje, jesteście w ekskluzywnym gronie sześciu osób. Do gry dodano banana. Możesz go zdobyć, handlując z rolnikami za jedno jabłko. Okej, to jeszcze normalne. Bardziej ciekawi mnie to, że jeśli zdobędę cztery banany i jajko, Będę mógł stworzyć jajko przyzywające banana. No, e, nie będę kłamał, jak powiem, że tylko po to tutaj przyszedłem. Ale żeby zdobyć banana, najpierw muszę uczciwie się targować z panem villagerem. Andrzeju, nie denerwuj się, to nie ty, okej. Gdzie jest bananowy Andrzej? Tam, tam będzie bananowy Andrzej. Mordeczko, ciebie potrzebuję, czemu nie sprzedajesz bananów? Czy ktoś tutaj, kurde bele, sprzedaje banany? Ja może potrzebuję specjalnego bananowego villagera. Mam go, mam go! Jedno jabłko za jednego banana! To jest uczciwa cena! A ja potrzebuję ich cztery, okej. Cztery jabłka, aby stać się królem bananów, brzmi jak plan! Dziękuję, dziękuję, tak, to jest deal! A więc mamy banana, mogę go zjeść i otrzymać dzięki temu skórkę. To już poważny upgrade w moim życiu, dotychczas nie miałem nic, teraz mam nic i skórkę od banana, to to jest dużo, nie? Nie mogę zrobić z nią kompletnie nic, ale kto by się przejmował? Za to wiem, że powinienem zdobyć jajko. Tak, do, do ciebie mówię, słuchaj mordo, musisz pomóc mi zawładnąć nad światem bananami. Ale wszystko, czego potrzebuję, to jedno, malutkie jajeczko, proszę! Ty to może chociaż ty, Anetka, Anetka, proszę, jedno, malutkie jajeczko, no, jajusiu takie małe! Aneta mnie nienawidzi. Mamy to, tak! Najpiękniejszy na świecie twór wszechświata! I to dzięki niemu zawładnę nad ziemią! A przynajmniej taki jest plan. Gdybym ja tylko wiedział, jak to się robi. Dobra, po kolei, proszę państwa. Cztery banany, jedno jajko. Co mi przyszło do głowy, to że będzie to wyglądać mniej więcej tak. To może dać to szalone połączenie, to jest pytanie, które cały świat zadaje sobie od pokoleń, ale w końcu, dzisiaj, po dwu, dwóch tysiącach dwudziestu czterech latach, dowiemy się, co powstaje z czterech bananów i jednego jajka! <laughs> Co to jest? Cześć! <laughs> Z przodu to jeszcze spoko, ale powiedz mi, co się z tobą stało od boku? Panie bananie, dzień dobry, miło mi pana powitać. Ała, ty, banan mnie bije, banan mnie bije, pomocy, banan mnie bije! Co mam zrobić z takim niemiłym bananem? Z jednej strony kusi do naszej listy śmierci mieć śmierć od banana, ale z drugiej nie będzie jakiś banan mną pomiatał! Spadaj stąd! No dosłownie spadł. I nie dał mi nic, zero, nul. Aha! Nasz licznik staje się coraz bardziej niebezpieczny. Pięć pobrań! Pudełko versus kot! Ten mod dodaje pudełka. Dosłownie pudełka. One się składają, mogą być rozłożone, mogą być złożone, mają różne minki. No po prostu coś, o czym marzę od samego początku. Nie mogę uwierzyć, że jestem szóstą osobą na świecie, która dokona tego zaszczytu otwierania pudełka. Proszę państwa, ono istnieje! Naprawdę istnieje! Czy jest to pudełko już, czy ja już bo... O! Tak! Jest złożone! <laughs> Znaczy rozłąd, nie wiem które, coś z tych dwóch. I co, ja mogę teraz podejść i kliknąć i to się jakby... Nie? <laughs> To po prostu tak jest. Okej, może redstone'em to mogę złożyć?
Nie, o tak, wiadomo, że nie. Zresztą nie to, żebym miał jakieś wysokie oczekiwania. Gdzie? Ej, chwilę, dobra, to jednak nie wszystko. Złożone pudełko też istnieje i mogę je otworzyć. Oczywiście, że nie mogę go otworzyć, mogę z nim cokolwiek zrobić. A jak zniszczę, to dostanę prezent? Nie, dostanę karton. Super, no ja tam lubię kartony, więc mogę mieć karton zamknięty, karton otwarty i żadnego chodzącego kartona z uśmieszkiem na twarzy, jak tam było na zdjęciu. U, jest! Przepraszam, że w was nie wierzyłem, tak? Mamy to! Chodzący, chodzący karton z uśmieszkiem! Dokładnie tego potrzebowałem od życia! Co, bijesz mnie? Jeszcze powiedz mi, że karton mnie zabije po kiblu i bananie! Ej, nie, karton jest miły i nie bije i wyrzuca większy karton! Wow, no po prostu no... E... Ty! Mogę na nim jeździć! Okej, znaczy jeździć to dużo powiedziane, mogę na nim siedzieć i on się nie może ruszyć, bo jestem za ciężki. Słuchaj, stary, trochę cię rozumiem, jesteś kartonem, ja jestem żelazny. Czekaj, czekaj, mogę z tą sterować jakoś spacja, do przodu, w bok, nie? Okej. A jakbym siodło na ciebie założył, to może byś był trochę grzeczniejszy i pozwoliłbyś się normalnie tam kierować w jakąś stronę? Nie? Okej, rozumiem, jak nie, to nie. Może za dużo oczekuję od kartonu, rozumiem. Nie wiem, tak w głębi duszy liczyłem, że może zaliczę śmierć od kartona, ale jak nie, to nie. Przeżyję jakoś i bez tego. Byłbym drugą osobą w historii, która umarłaby przez kartony. Nie wiem, no mnie to buja. Za to, ehem, jakby to powiedzieć, chyba musimy porozmawiać. Co komuś przyszło do głowy, aby to stworzyć? Czy to jest portal? Czy, czy to jest drzewo z nosami? <laughs> Mod dla fanów żelaznego. Wrzucam na kilka nowych rzeczy. Drzwisty miecz. Jeśli nie widziałeś jego źródeł, to nie będzie ciekawe. Co? Lecz drzwisty miecz zabije Witherstorma na hita, więc warto Milway Bilej baw... Okej! osiemnaście osób to pobrało. To jest najwięcej z całego odcinka, ale nie mogę tego minąć. Przepraszam, nie mogę! Nie zasnę, póki nie dowiem się, jak działa drzwisty miecz. Jak bardzo zabija Withera na hita. Chcę to zobaczyć! Ale najpierw dzień dobry. Czy mamy tu jakiś nowy biom? E, nie. Czy mamy jakąś nową strukturę? Też nie. Czyli wszystko muszę wyciągnąć własnymi ręcami, rozumiem. <laughs> Ja drzwiomiecz to gdzie, przepraszam bardzo? Gdzie jest drzwiomiecz? Halo, to nie jest drzwiomiecz, to też nie jest... No gdzie jest drzwiomiecz? Halo, oszukany się czuję. Dobra, po kolei, co my tutaj mamy? Blok żelaznego, mózg żelaznego, kliknij prawym przyciskiem myszy, wolałbym nie. Żelazny wiaderko, dorszu chlebie żelazny i zbugowany żelazny spawnek. No tak, dokładnie tego się spodziewałem. <laughs> Piękne, piękne. Mogę teraz prosić o mózg? Co robi mo- mózg wybucha dosłownie! Tak, zgadzam się! To jest domyślna forma mojego mózgu! Teraz już wiecie, co mam na myśli, jak mówię, że wysadza mózg. Ehem, co jeszcze? Co jeszcze? Pan... <laughs> Ja wychodzę, za dużo, dziękuję, miło było, ale ja już nie chcę. Co to? Kurde, bele, yes! Halo, e, halo, czy ty mnie będziesz tak, będziesz mnie bił? Okej, ja nawet, wiesz co, ja nawet się nie bronię, wiesz, ja się nie poddaję, mi już jest wystarczająco przykro, jak na ciebie patrzę. Co, co, coś jeszcze? Coś ominąłem? Czy czegoś brakuje? O czymś zapomniałem? No, drzwistego mieczu nie ma, dorszu, chleb, piosenka żelazny, ja nie wiem, czy ja... A, nie działa. Ale jest też taka opcja, że to jest płyta i trzeba włożyć do jukeboxa. To się źle skończy. Dorszu, jadłbym cię cały dzień. Dorszu, dorszu, cieszę się, że je... <laughs> Ja nie mogę tego puszczać, bo mi zbanują film. E, ale jak chcecie posłuchać, to zapraszam. Gdzieś tam chyba jest na YouTubie sto dziesięć tysięcy wyświetleń. Nie macie co robić z życiem oficjalnie. Wiadro bym jeszcze chciał, tylko tego mi brakuje do kolekcji. Żelazny wpłynie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, jeśli chcecie, abym zalał cały świat żelaznym wpłynie. Idę się w nim utopić do pojutrze, pa. Dawaj, zróbmy to, utopmy się w żelaznym wpłynie. Tak jest. Wow, ja nie mam pytań odnośnie tego odcinka, ale zapraszam na ten po prawej stronie, bo sprawdziłem tam TikToki od widzów i były równie dziwne jak te mody dzisiaj. Nie chcesz ich widzieć dla swojego bezpieczeństwa, nie klikaj w ten odcinek.